Poznasz trening trenera.
Poznasz jej gym crusha.
<laughs> To akurat prawda. Renia ma gym crusha trenera City Fitu.
O, widzisz? Uuu.
No.
A pokażesz potem?
Widzowie, jestem w City Ficie i znalazłem gym crusha Reni.
Dajesz, Malina. Gdzie? Teraz ty robisz.
Oto on.
Chyba ty robisz chyba.
Nagrywasz już?
Tak, nagrywam.
Chciałem powiedzieć, że ostatnio nasz widz powiedział, że mamy zajebiste mikroporty.
Jak rap, Brzoza, jak mnie słychać? Działa to?
Mikroporty Ulani. Ulani mikroporty mamy.
Mój jest włączony?
Nie, to twój wyłączyliśmy specjalnie.
Nie, ty masz włączonego pada, kurwa.
Jak rap.
Jak kurwa bratu, co młodszemu wyłączonego pada, kurwa, dostał.
Przyjemnie.
Spokojnie, Weronika, jeszcze twój czas przyjdzie.
Ta, tam zobacz, jaka suwnica stoi.
Ja mam zakwasy na pośladkach, na udach.
No, ona nie chce, ja do niej mówię tak, zrób suwnicę, wczoraj robiłem. To wyciskaj na klatkę, nie?
A jak normalnie jesteśmy na siłowni, to może codziennie robić suwnicę.
Później będę.
A tam jest mój nowy gym crush.
Weź nie nagrywaj ludzi, kurwa, ty.
Kurwa.
No, <laughs> to Kuba.
Czułam to oszustwo, nie pamiętam, żeśmy wczoraj byli na suwnicy.
No dobrze, ale robiłam Bułgary.
<laughs>
To wszystko kłamstwo ma krótkie nóżki.
Ale robiłam Bułgary. Hip thrusty wczoraj robiłam.
No spróbujmy ostatni raz.
No.
I robiłam te ćwiczenia na kolana.
A jak ci tylko leci w dół, to od razu łapię.
Dobra.
Kolanka?
Ćwiczenia na kolana, żeby jakby
Dobra, no, teraz poleciała.
I sama sobie te ćwiczenia wymyśliłaś?
Teraz już uczciwie poleciała, no.
Tak, sama je wymyśliłam.
Jeszcze się zrobiło, że poczekałem, żebyś się odbiła od klaty.
To są twoje autorskie ćwiczenia na kolana, tak? Na mięśnie kolan.
Ale już tu psychicznie jestem spokojniejszy.
Jezu, weźcie go, bo co?
Ona ma autorskie ćwiczenia na mięśnie kolan, czaisz?
No to nie są autorskie.
Widzowie, nie wiem, czy śledziliście, bo oczywiście mnie się tu nie nagrywa, ale nie udało się 110 wyjebać.
Wiem, co to jest pokora.
Nie wiem, co się dzieje. Chyba mefedron przestaje działać.
Teraz poproszę muzyczkę, taką śmieszną.
Dobra, ciekawe.
Ja.
Benny Hill.
Czego będę chwila do mnie?
Albo
No ja zaraz zobaczę, czy...
To taki zabawny jest.
z cyrku, z cyrku.
A ty się z cyrku urwałaś.
Muzykę z cyrku.
Obrażasz moją matkę właśnie.
A co twoja mama wspólnego z cyrkiem?
Bo wychowała takie są.
To nasza największa fanka. A twoja mama na przykład nie ogląda?
Nie. Ale twoja mama powiedziała...
To nieważne, jakby oddaj ten mikrofon.
Ale twoja mama powiedziała, że Daniel, no spoko wygląda, ale ma taki brzuszek. Doszły do mnie takie słuchy.
Dawaj, dawaj, dawaj. A czego ty stówę na drugi raz, a nie na przykład 110, 105?
110, a może 102,5?
Co?
105 czego nie spróbowałeś?
Zróbmy 2,5.
To mało spał.
Te małe drążki mu dajcie potem.
Nie chcę nic takiego.
Kasper nie chce, zostaw.
Now, sometimes you got to also consider the fact that when these failures come, don't let it confuse you. Don't let it misuse you. Don't just accept it, but understand it. Understand that you got more work to do within yourself. Understand that you got to continue to fight forward. Failure is required.
Ale dobrze mi się podpiera dzisiaj.
Chcesz paski? Weź sobie paski.
Tylko asekuruj morda.
Zajebiste są. Spróbuj se. Sztosy są.
Jak ja kurwa dzisiaj skontuzjuję. Tego kurwa multisporta. O, jeszcze popsuł ci.
Co? Popsuł.
O już kurwa popsuł gumki wszystko.
Pokaż, co zrobił. Pokaż widzowi.
Proszę bardzo. Poszczępiło się.
No i chuj.
No i chuj.
To są kurwa gumki.
Spierdalajcie, kurwa, spierdalajcie.
No rodzeństwo Wolińskich.
Ty, ale masz sztywne takie kurwa. 5 dyszek to daj serio?
Co?
Ale sztywne i ja.
Co chcesz?
Na Amazonie.
5 dyszek za to daj?
No.
Jakbyś chodził na siłownię i miał urodziny, to może by ci ktoś kupił.
Jakby się Weronika przestała przypierdolać do mnie. Słychać ten mikrofon? <laughs> Czy to się dobrze nagrało? Kurwa? Mogę powtórzyć.
O, zobacz, on już ma inny mindset do tej setki, jak tu podejdzie.
No, ba, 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 ale dostał rękawiczki, kurwa.
Albo dwa razy bioderkiem machnął.
Fu.
Dawaj.
No kurwa.
Na mnie.
Ale mi popierdziała jebana. Wcale nie było szans, kurwa. Paski nic nie dały siły. Idź pan w ciul. Jeszcze raz. Paski nie dały wcale siły.
Jeszcze raz, kurwa.
Już nie możesz się pogodzić.
No ty, aleście mnie oszukali, kurwa, z tymi paskami.
Ty, ja chyba nie dam rady.
Nie, dodaj mu te 1,25, niech ma trochę więcej.
Nie, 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 nie.
Stówę to wiesz kiedy robiłeś? Z Danielkiem pewnie.
O kurwa, jaka ciężka.
No i kiedy to było?
Stówka? Nie wiem. Kuba nie chciał ze mną.
Ty, to już jest koniec, kurwa. Ale kurwa dzień.
To nie za przetreningówka. Co wy ćpaliście przed?
Nic nie działa, nic nie działa ta przetreningówka.
Co to za treningówka była?
Dzik.
Antyreklama.
To było KFD, kurwa.
KFD?
Mikrofon. Wiesz, co to będzie?
Dajesz Kacperek, polej to.
Szuru, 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 jego Szczecinu.
No, muszę poprawić.
Albo pójdzie, albo nie pójdzie.
2 hours later.
Weź to zareklamuj to, kurwa.
Get stronger and get smarter and get faster and get tougher and get more stable and get more resilient and get better.
What I need you to do is I need you to find a reason to keep going. And if you can find a reason to keep going, I know you're strong enough to do it because you're human. And every human has what it takes to get past whatever they're going through if they decide to. Push through it. Push through it. Tragedy and trials come to everybody. Only the strong survive.
The fight isn't over.
Tak właśnie straciłem jedynkę.
<laughs> Słyszałeś ją? Ale piękny kadr. Kuba, widać ci jajo.
<laughs> Jaja.
Dziękuję, potraktuję to jako komplement. Ale w moim wieku jaja często wiszą przy kostkach. <laughs> Ty oplułaś lustro, kurwa. Ja pierdolę, jaka wiocha, kurwa.
Weź to.
Wyłącz ten kurwa aparat, bo będzie na nas, kurwa. Weź papier, Werka.
Wracamy do bazy. No, to jest majster. No, no, fuszerkę to możecie od***ać na swoim, ale Łęciny, ściana ma być jak szkło. Panie Łęcina, i tak robimy za darmo, więc proszę nie narzekać. Trzeba było nie strzelać. Jak tam, młody? Jak ci się widzi taka robota? Nie no, całkiem fajna.
To jest Weronika, która dzisiaj w ciągu półtora godzinnego treningu rozciągnęła się dwa razy, podciągnęła na drążku, zrobiła bareczki, zrobiła barki, a teraz będzie opluła lustro,
Podciągnęła na drążku. OHP. Opluła lustro.
Wytarła lustro.
Wytarła lustro.
wytarła lustro.
O, i co można o niej powiedzieć już po dzisiejszym treningu? Że nie boi się sprzątać. A to w dzisiejszym świecie tak.
Tak, jest pracowita, nawet nie w miejscu pracy.
Tak. I umie przyznać się do błędu.
Tak.
I nie uciekła sprzed lustra.
I nie uciekła. No i zajebiście to lustro umyła. No.
No, no, no. Żeby to nie był szowinizm, nie?
Tak. A jak się skończy ten nagrywać filmik, to poleci tam wszystkie dookoła jeszcze.
Słuchajcie, dzisiaj mnie w City Ficie spotkała taka historia, że poszedłem sobie sikać do toalety i zamykam się w kabinie i z tyłu słyszę: papier toaletowy w ostatniej kabinie jest?
Chodzi się.
A ja mówię, jest. I zaczynam sobie sikać. A pani mówi, a dużo? A ja mówię, nie. A ona do mnie, to może wymienimy. A ja, trzymając siusiaka w ręku, mówię, dobrze, tylko skończę sikać. Tak było.
Co? Homorówiec.
No tak było. Nie zmyślam.
A, jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Że na jednym z filmików Werka powiedziała, że jeszcze, jeśli ja się ukażę jeszcze raz na tym kanale, to ona wypierdala.
Jak jeszcze raz pokaże się tutaj Daniel na tym kanale, to ja odchodzę.
Mam nadzieję, że będzie słowna. Nie no, żartuję, Werka. Przejmę twoje pół etatu, aby.
Nawet nie wiesz, ile ty Bułgarów musisz zacząć napierdalać.
A najgorsze, że hip thrustów.
Słyszysz? On teraz po tobie to powiedział. On będzie teraz jebał Bułgary, hip thrusty.
Bo on przejmuje twoje pół etatu.
Tak.
Czyli pół ciężaru będę.
To 10.
A ile bierzesz na hip teraz?
20 na Bułgary. Na trastach.
No ale no mniej więcej, no to na 10 razy ile robisz?
Na 10? No to tak jest 100, 100, 100, 110,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
120.
Oho, oho.
Czego chyba? LBS-ów chyba.
Dobra, idziemy na hip thrusty, bo no już ława jest.
Oho. O.
Wyłącz to nagrywanie, bo już spięty chodzę, już nie mam siły. Ja już nie mam siły brzucha wciągać.
Też już nie mam siły brzucha wciągać.
Wielki umysł myślał podobnie.
Nie spał na tej stówie, nie?
Ten kawaler dziewczyny jest wolny.
Tego kanału.
Jego wady, umie słuchać, <laughs> jest wolny, jest wolny.
Jest wolny.
Co mogę o nim powiedzieć? Nie pije alkoholu,
A umyłeś się w piątek na piwo?
A gotuje kurczaka?
ale bezalkoholowe. Umie gotować.
Chyba nie. A co umie gotować?
Kurczaka.
Wszystko.
Kurczaka.
Wszystko gotuje.
Czyli co, po prostu...
Kurczak to jest jego mat.
Ale przede wszystkim on umie słuchać kobiety, to jest najważniejsze.
Umiem ugotować kurczaka z ryżem i tyle.
Kurczak to jest zabawa.
I jest mega zabawny.
Nie widać tego na filmikach, ale naprawdę jestem zabawny. Tak? Teraz ty, Berka. Możesz. Dawaj się to zmontuję.